Marta Poprawa, portal miasto poznań kropka p l. Moim Państwa gościem jest dzisiaj pan Robert Banasiewicz, pedagog i zarazem specjalista terapii uzależnień. Panie Robercie, coraz więcej ludzi sięga po narkotyki. W związku z tym pytanie, z jakimi problemami właśnie związanymi z narkotykami zgłaszają się ludzie do Państwa do ośrodka najczęściej?
Mhm. Mhm. Najczęściej to ich rodziny się zgłaszają. Sami użytkownicy raczej rzadko. To najbliżsi szukają dla nich pomocy. To oni, jedynie oni są w stanie odczytywać sygnały niepokojące, które płyną z życia człowieka, który przyjmuje narkotyki. I, no i próbują jakoś szukać odpowiedzi na pytanie, co ja mam robić, jak ja mogę mu pomóc, co ja mogę dla niego, jak ja mam go przekonać, od czego zacząć. Mimo tego, że mamy społeczeństwo informatyczne i, i, i świat informatyczny, to jednak wiedza na temat, ten temat jest ciągle bardzo słaba. Ciągle nie wiemy, gdzie szukać pomocy, od czego zacząć, do kogo się zgłosić. Co ja mogę, ja rodzic na przykład, ja mąż, ja brat, co ja mogę zrobić? Ci ludzie nie wiedzą. No i próbujemy z nimi najpierw na ten temat rozmawiać. Zanim spotkamy tego, tego naszego pacjenta, to często mija jeszcze jakiś czas.
O jakich uzależnieniach najczęściej mówimy? Jakiego rodzaju są to narkotyki?
Eee, wie pani co, naj... narkotykiem, który jest najbardziej popularny w naszym kraju, to są papierosy, nikotyna. Drugi to alkohol. A natomiast jeśli chodzi o narkotyki, które nam się kojarzą z terapią uzależnień, to już dawno przestały być opiaty, mimo że, czyli heroina, morfina. Dawno już przestały to być opiaty, dawno ta grupa już, już zeszła, zeszła na bok. Teraz dzieciaki biorą bardzo dużo marihuany, która ciągle jest narkotykiem niedocenianym i, i raczej bagatelizowanym. Natomiast zmiany, jakie po, powoduje w, w mózgu, ale nie tylko, bo ona paraliżuje wszystkie obszary, łącznie z tym obszarem takim e, mm, emotywnym, ale i, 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 i motywującym, tak? Ci ludzie tracą, tracą motywację do życia, do, Tracą pasję, tracą chęć. Nic ich nie kręci. To marihuana, myślę, zajmuje, zajmuje pierwsze miejsce, a potem do niej po kolei dołączane są poszczególne inne narkotyki. I właściwie nie ma znaczenia, to już nie są te czasy, gdzie ludzie mieli jeden taki ulubiony narkotyk. Owszem, on nadal gdzieś tam jest, ale to nie przeszkadza brać właściwie wszystkiego, co jest dostępne na rynku. Im tańsze, tym, tym lepiej. Nie?
Jest Pan terapeutą w ośrodku leczenia uzależnień Arkadia.
Tak.
Proszę powiedzieć, jak wygląda tam codzienny dzień?
Dzień w ośrodku zamkniętym to właściwie główne, główne narzędzie oddziaływania. To, to tam są skupione wszystkie najważniejsze rzeczy. To tam samo to, że ten dzień ma plan, to dla wielu jest nowe. Dlatego, że bardzo często towarzyszy im życie, życie na takim freestylu, na, na tworzeniu czegoś w takich oparach, oparach mgły, czegoś niejasnego. Wstają o siódmej trzydzieści, o siódmej czterdzieści mają gimnastykę, a potem próbują ogarnąć jakieś tam swoje sprawy, które wynikają też z ich aktywności, bo mają swoje funkcje, które, które pełnią. Są, jest gospodarz domu, jest, ktoś pisze wiadomości. Też należałoby ogarnąć siebie samego, należałoby też posprzątać wokół i przygotować się do śniadania. Śniadanie jest o dziewiątej, potem zaczynamy zajęcia. Zajęcia trwają od dziesiątej do czternastej. To jest, to jest bardzo długo, bo to jest bardzo dużo pracy. Często ta praca jest na tyle eksploatująca, że po czternastej w ośrodku zapada cisza i właściwie trudno jest im się pozbierać.
Czy jest to intensywne dla podopiecznych i dla prowadzących terapię?
Jest. Tak, no, oczywiście, bo to jest cztery godziny terapii i ona jest różnie z intensywnością. Czasem jest tak, że trzeba skończyć trochę wcześniej, czasem jest tak, że nie można skończyć, bo, bo, no bo nie można tak człowieka zostawić. Nie? Czas jest bardzo krótki, bo osiem tygodni to jest bardzo krótko. W tym czasie trzeba sprowokować bardzo różne, bardzo trudne także sytuacje, które przekonają ich o tym, że mogą czuć bardzo trudne dla siebie uczucia i emocje. I one, i mimo to ja nie muszę brać narkotyków. Nie? Że to, to jest bardzo istotny sygnał, który z tego płynie. Dlatego po tej przerwie obiadowej jeszcze mamy dwie godziny pracy od szesnastej do osiemnastej, potem jest kolacja, potem jest czas wolny, w którym próbują też zrobić coś tam swojego. Czasem też no, dobrze byłoby się pobawić i jakoś tam rozerwać, próbują korzystać z siłowni, z takich tam jacuzzi, z sauny, żeby jakoś No troszeczkę z, zresetować się, tak? I przygotować do snu. O dwudziestej pierwszej mamy jeszcze zakończenie dnia. To jest takie podsumowanie tego, co się działo przez cały dzień, z czym ja kończę i jak, w jakim stanie ducha kładę się spać. A oprócz tego robią takie czynności, które wynikają z ich terapii indywidualnej. Prace zadane, prace zadane w procesie. Więc no, jest co robić, tak? Często jest tak, że, że przed pobudką ludzie piszą prace swoje, bo, bo trzeba je przygotować i przedstawić. Nie, nie, nie jest tak, że, że, że się jakoś tam specjalnie nudzą. Nie? Raczej rzadko.
Rozumiem. Dziękuję Panu za rozmowę, dziękuję Państwu i zapraszam na drugą część.
Dziękuję. Dziękuję.
Poradnia oferuje poradnictwo, pomoc osobom, które sięgają po narkotyki, alkohol. Osoba, która tutaj się zgłasza, ma możliwość uzyskania, jeśli taka jest potrzeba, skierowania do, na oddziały psychiatryczne czy oddziały detoksykacyjne, czy na oddziały leczenia uzależnień. Taką specyfiką naszej poradni są grupy, począwszy od grup psychoedukacyjnych dotyczących uzależnień. Jest możliwość też pracy warsztatowej, poznawania siebie, pracy nad emocjami, komunikacją, asertywnością. Łączy nas taka filozofia podejścia do człowieka, że nie ma prawd absolutnych, tak? Że, że, że terapeuta to nie jest człowiek, który powie ci, jak masz żyć, może z tobą o pewnych kwestiach porozmawiać, tak? Może zadać ci parę pytań, na które zastanowisz się, szukając odpowiedzi w ogóle, jakie jest twoje miejsce tu na świecie, kim ty jesteś, czego ty w ogóle chcesz, czy te narkotyki są ci potrzebne. A jeśli są ci bardzo potrzebne, to czy możesz je czymś innym, bardziej konstruktywnym zastąpić.
Marta Poprawa, portal miasto poznań kropka p l. Moim Państwa gościem jest Bartek, pacjent Ośrodka Terapii Uzależnień Arkadia. Bartek, chciałam Cię zapytać na początku, w jakich okolicznościach po raz pierwszy zetknąłeś się z narkotykami?
Wiele razy w swoim życiu zastanawiałem się, dlaczego właściwie zacząłem brać narkotyki. Pierwszy raz, kiedy się zetknąłem, co właśnie było już pierwszym pytaniem, dlaczego tak wcześnie, bo zacząłem brać narkotyki, jak miałem dwanaście lat. Zawsze zastanawiałem się, dlaczego niektórzy, nie wiem, idą kopać piłkę na boisku, dlaczego inni pograją w koszykówkę, inni w siatkówkę, generalnie mają jakieś pasje w życiu, a ja sięgnąłem po narkotyki. Zawsze mnie to w jakiś sposób intrygowało, nie, nie wiedziałem, nie wiedziałem, dlaczego tak się ze mną dzieje. Zawsze czułem, że jestem jakiś inny, że nie mogę się wbić w towarzystwo. Zawsze walczyłem bardzo mocno o to, żeby być akceptowanym w towarzystwie.
I najłatwiej co, co do mnie, co do mnie przyszło, to to, że kiedy pierwszy raz zacząłem palić marihuanę, to po prostu to było ze starszym towarzystwem i bardzo łatwo było mi o akceptację. Ci ludzie tylko ode mnie wymagali tego, żebym się spalił i wszyscy się śmiali, i wszystko było wesoło, nie musiałem jakoś specjalnie wykazywać się swoimi umiejętnościami, żeby pokazać, że jestem w czymś dobry. Chociaż przed braniem narkotyków już byłem, jak wiedziałem, że coś jest nie tak ze mną, że jestem za wrażliwy na niektóre rzeczy, że dużo rzeczy przeżywam jakoś mocno, że mam wrażenie, że inni tak nie czują tego wszystkiego jak ja i to było też takim usprawiedliwieniem dla mnie do tego, żeby jakoś te, przygaszać te wszystkie emocje, które mi towarzyszyły.
A ten pierwszy moment, jaka to była okoliczność?
Szczerze mówiąc, trudno mi powiedzieć, dobrze tego nie pamiętam. To było, wiem, że to było pod szkołą taką w, w, na dzielnicy, w której mieszkam. Po prostu zauważyłem, że starsze chłopaki coś tam palą i poszedłem ściągnąć parę buchów i od razu wiedziałem, momentalnie wiedziałem, że jak tego spróbowałem, to że to pomyślałem, że chwyciłem Boga za nogi. Po prostu to był środek, który mnie, mnie rozluźnił i mogłem się z nimi dobrze bawić i nic więcej ode mnie nie wymagali.
A po jakim czasie zorientowałeś się, że już sobie z tym nie radzisz?
To,
Pomyślałeś o tym, żeby się udać na terapię właśnie?
to jest ciężkie dla, dla mnie jako dla narkomana, bo strach przed, od, przed odstawieniem tych wszystkich używek jest po prostu ogromny. Ja wolę, wolałem zrezygnować ze wszystkich jakichś wartości materialnych, żeby tylko dalej brać narkotyki. Ja trudno mi powiedzieć dokładnie, kiedy się zorientowałem. Ja zawsze myślałem, że póki palę marihuanę i nie przekraczam granicy brania narkotyków do nosa, to jest dobrze. Kiedy przekroczyłem tą granicę, to stwierdziłem, że dopóki nie biorę L S D, to jest, to jest dobrze, że przecież nie. I tak cały czas przesuwałem sobie granice, aż do palenia heroiny, kiedy stwierdziłem właśnie, że już ze mną jest kompletnie coś nie tak, tylko że dalej sam nie prosiłem o pomoc, tylko to rodzina musiała mnie ciągnąć za ręce, bo ten strach, taki, taka paranoja, ten lęk przed tym, żeby odstawić narkotyki był tak wielki, że nie, nie, nie chciałem się za to za, za wszelką cenę zgodzić. Wolałem rezygnować z życia, żeby dalej mnie mijało, ale żeby, żeby tylko nie zrezygnować z tego, co mi przynosi tą ulgę, tą chwilę nieczucia tego całego świata, tej rzeczywistości, która mnie otacza, bo, bo nie, nie chciałem tego, za wszelką cenę chciałem unikać jakichkolwiek emocji w swoim życiu.
Mhm. Trafiłeś na terapię do ośrodka. Który moment w całej terapii był najcięższy dla ciebie?
Najcięższym momentem w tej terapii był fakt, że to była trzecia terapia się zaczęła dla mnie i czułem po prostu, że skoro mi nie wyszło na dwóch poprzednich terapiach, to dlaczego to miałoby być teraz jakimś przełomowym momentem, że nagle coś się stanie we mnie takiego, że ja mogę zrezygnować z tych narkotyków.
Ciężkim momentem też na terapii było to, że ja całe życie rezygnowałem z cierpienia, regulowałem sobie swoje uczucia za pomocą narkotyków i wybierałem to, co chcę czuć. Ja nie miałem kompletnie akceptacji na to, żeby czuć się źle. Zawsze chciałem żyć albo tak, żeby czuć się dobrze, a jak później narkotyki traciły tą swoją magiczną moc czucia się dobrze, to po prostu nie chciałem czuć nic, więc dla mnie bardzo trudnym momentem było spotkanie się w ogóle ze swoimi uczuciami. Trudne dla mnie też było to, żeby wejść w jakieś relacje z ludźmi, bo już dawno wymieniłem relacje międzyludzkie na relacje z narkotykiem. Ja plus narkotyk dawało mi coś takiego jak niektórym przyjaźń na przykład. Ja obdarowałem wszystkimi głębokimi relacjami narkotyki, po prostu miłość, miłość, przyjaźń. Wszystko najważniejsze dla mnie było, było skierowane ku narkotykom. Więc takie właśnie przerzucenie potem relacji, żeby one nie były powierzchowne na ludzi. Boję się tych relacji i jakoś trudno mi jest wchodzić w te relacje. Mam, nie chcę cierpieć za wszelką cenę i to jest dla mnie trudne.
A teraz?
Najtrudniejsze chyba na terapii.
A teraz co byś powiedział młodym ludziom, którzy już mają za sobą pierwszą, pierwszą próbę wzięcia? Po prostu wzięli już pierwszy raz i gdzieś tam idą w tamtą stronę. Co byś im powiedział?
Szczerze mówiąc, trudne pytanie, bo raczej bardzo trudno jest przekonać kogoś, kto bierze pierwszy raz narkotyki i nie widzi żadnych szkód, żeby przestać to robić, bo to jest jak jakiś złoty środek na wiele dolegliwości, które każdy ma w głowie, na przede wszystkim na lęk przed życiem. No ale jeżeli cokolwiek mógłbym powiedzieć, to to, żeby nie pchać się w to gówno, bo to niszczy po prostu życie. To i bardzo trudno jest potem z tego wyjść z powrotem, a im dłużej to trwa, tym, tym im głębiej w las, tym, tym ciężej wyjść.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję Państwu. Moim Państwa gościem był Bartek, pacjent z ośrodka terapii uzależnień.
Całe życie rezygnowałem z cierpienia, regulowałem sobie swoje uczucia za pomocą narkotyków i wybierałem to, co chcę czuć. Ja nie miałem kompletnie akceptacji na to, żeby czuć się źle. Zawsze chciałem żyć albo tak, żeby czuć się dobrze, a jak później narkotyki traciły tą swoją magiczną moc czucia się dobrze, to po prostu nie chciałem czuć nic, więc dla mnie bardzo trudnym momentem było spotkanie się w ogóle ze swoimi uczuciami. Trudne dla mnie też było to, żeby wejść w jakieś relacje z ludźmi, bo już dawno wymieniłem relacje międzyludzkie na relacje z narkotykiem.